Turyści w Świnoujściu nie chcą płacić za bilety, a potem też nie chcą płacić mandatów. Chodzi głównie o turystów z zagranicy, z Niemiec. 4 miliony złotych to łączna suma nieuregulowanych należności za parkowanie w strefie płatnego parkowania. Dłużnikami są głównie turyści z zagranicy, a samorządy mają związane ręce. Suma nieopłaconych zaległości to wynik sześcioletniego funkcjonowania strefy płatnego parkowania w Świnoujściu. Problem narasta z roku na rok i w ciągu ostatniego roku dług wzrósł o ponad 1,5 miliona złotych. Prezydent Świnoujścia relacjonuje to w ten sposób. Część obywateli Niemiec parkuje i nie płaci. Problem z egzekucją jest ogromny. Korespondujemy z urzędami w Niemczech. Chodzi o ustalenie właścicieli samochodów, co nie jest łatwe. Jestem ciekaw, jak to działa w drugą stronę, czyli jak Polacy na przykład mieszkający w Świnoujściu jadą do Niemiec i parkują w przygranicznych miejscowościach i nie płacą za parkowanie, czy te należności są ściągane, czy nie. Może niech osoby mieszkające przy tych miejscowościach granicznych powiedzą coś od siebie, jak to tak funkcjonuje z ich perspektywy.